Jest wtorek, dwudziestego dziewiątego lipca, minęła godzina dwudziesta druga. Zapraszam do studia Lotto. Dobry wieczór, Agata Jasińska, pora na losowania. Lipiec dobiega końca, ale loteriada wciąż trwa. Zachęcam do udziału, bo codziennie do zdobycia jest aż siedemdziesiąt nagród, między innymi aparaty, telefony, gotówka, bony wakacyjne oraz samochody. Żeby wziąć udział, wystarczy kupić dowolny, dowolne produkty Lotto za minimum siedem złotych i zarejestrować kod promocyjny. A po szczegóły zapraszam na loteriada kropka p l. Przypominam, że w gry Lotto można grać w punktach Lotto i online na lotto kropka p l. Przed nami nowa promocja w Multi Multi. Od jutra do soboty wszystkie wygrane przy typowaniu sześciu liczb będą o połowę większe w tej samej cenie zakładu. Losujmy. W kasecie maszyny losującej mamy osiemdziesiąt kolejno ułożonych kul. Bęben maszyny jest pusty. Zwalniamy blokadę. Losujemy dwadzieścia liczb. Oto wylosowane liczby. dwadzieścia jeden, siedemdziesiąt dziewięć, trzydzieści siedem, pięćdziesiąt dziewięć, pięćdziesiąt, sześćdziesiąt osiem, dziesięć, siedemdziesiąt pięć, dwa, siedemdziesiąt trzy, cztery, pięćdziesiąt dwa, trzydzieści cztery, sześćdziesiąt jeden, dwadzieścia trzy, sześćdziesiąt sześć, sześćdziesiąt trzy, pięćdziesiąt cztery, siedemdziesiąt siedem i liczba pięćdziesiąt pięć. Ta liczba jest plusem.
Najwięcej wygranych trafia do graczy Mini Lotto. Szansę na wygraną można zwiększyć, grając systemem, typując w zakładzie nawet dwanaście liczb. W tym miesiącu na zakład zawarty tym sposobem padła w Kielcach piątka warta prawie czterysta czterdzieści tysięcy złotych. Czas na losowanie. W kasecie maszyny losującej mamy czterdzieści dwie kolejno ułożone kule. Komora mieszania jest pusta. Zwalniamy blokadę i losujemy pięć liczb. trzydzieści cztery, siedem, sześć, piętnaście, dwadzieścia pięć. Na każdym losie kaskady znajdują się dwa zestawy dwunastu liczb. Wystarczy w jednym z nich odnaleźć wszystkie wylosowane liczby, żeby wygrać dwieście pięćdziesiąt tysięcy złotych. Losujmy. W kasecie maszyny losującej mamy dwadzieścia cztery kolejno ułożone kule. Bęben maszyny jest pusty. Zwalniamy blokadę i losujemy dwanaście liczb. dziewiętnaście, osiemnaście, siedemnaście, trzy, jeden, pięć, dziewięć, dwadzieścia cztery, trzynaście, dziesięć, sześć, dwadzieścia jeden. Ze wszystkich gier Lotto najwięcej można wygrać w Eurojackpot. Kumulacje w tej grze mogą sięgać pół miliarda złotych, a dziś do wygrania było czterdzieści pięć milionów złotych. Wynik losowania oraz informacje o wygranych będą dostępne na lotto kropka p l. W ekstrapensji do wygrania jest pensja na lata. W zależności od wysokości stawki to może być na przykład piętnaście, dwadzieścia pięć, a nawet pięćdziesiąt tysięcy złotych wypłacanych co miesiąc przez dwadzieścia lat. Losujmy. W kasetach maszyny losującej mamy trzydzieści pięć i cztery kolejno ułożone kule. Bębny maszyny są puste, zwalniamy blokady i zaczynamy losowanie.
trzydzieści cztery, czternaście, trzynaście, trzydzieści pięć, trzydzieści. A ostatnią liczbą wylosowaną w ekstrapensji jest liczba dwa. Dopłacając złotówkę do zakładu ekstrapensji grają Państwo o sto tysięcy złotych premii w ekstrapremii. W tym miesiącu odnotowaliśmy już dwie takie wygrane w Czechowicach-Dziedzicach oraz w Polanowie. Losujmy. W kasetach maszyny losującej mamy trzydzieści pięć i cztery kolejno ułożone kule. Bębny maszyny są puste. Zwalniamy blokady. Zaczynamy losowanie. dwadzieścia, pięć, sześć, cztery, siedemnaście. A ostatnią liczbą wylosowaną w ekstra premii jest liczba jeden. I czas powitać nowych Lotto milionerów. Zwycięzca losowania Lotto ma szansę wygrać ponad dziesięć milionów sto tysięcy złotych. A w Lotto Plus do zdobycia jest milion złotych. Trzymam kciuki i zapraszam na losowanie szóstki w Lotto oraz w Lotto Plus. Zaczynamy! W kasetach maszyny losującej mamy po czterdzieści dziewięć kolejno ułożonych kul. Bębny maszyny są puste, zwalniamy blokady. Zaczynamy losowanie. trzydzieści sześć, trzydzieści cztery, trzydzieści siedem, dziesięć, trzydzieści dwa, trzydzieści dziewięć. A teraz zapraszam na losowanie Lotto Plus.
czterdzieści, trzy, dwadzieścia pięć, dwadzieścia, trzydzieści dwa, trzydzieści trzy. Wyniki losowań oraz informacje o wygranych będą dostępne na lotto kropka p l. Już dziś zapraszam na piątkowe losowanie Eurojackpot i oczywiście zachęcam do gry, bo do zdobycia jest osiemdziesiąt milionów złotych. Zapraszam też na jutrzejsze wieczorne Studio Lotto, które z przyjemnością poprowadzę. Zachęcam do oglądania na lotto kropka p l oraz na profilach Lotto w mediach społecznościowych. Dobranoc.
Kiedy wygrywasz w Eurojackpot, zostajesz superbohaterem. Masz moc i odwagę, by zmieniać świat, a niemożliwe nie istnieje. Teraz do wygrania osiemdziesiąt milionów złotych. Eurojackpot. Doświadczaj więcej.